Kiedy więc będziecie sprzedawać coś bliźniemu albo kupować coś od bliźniego, nie wyrzucajcie krzywdy jeden drugiemu, ale odpowiednio do liczby lat, które upłynęły od jubileuszu. Będziesz kupował od bliźniego, a on sprzeda tobie odpowiednio do liczby lat roków. Im więcej lat pozostanie do jubileuszu, tym większą cenę zapłacisz. Im mniej lat pozostanie, tym mniejszą cenę zapłacisz, bo ilość roków on
I Syn Boży powiedział do Boga Ojca: ofiary i całopalenia za grzechy nie chciałeś, ale sposobiłeś mi ciało. Abyśmy Tobie, Ojcze Święty, zawsze i wszędzie składali dziękczynienie i abyśmy Ciebie wielbili. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wszystkie narody śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi.
Śpiewajcie!
Wszystkie narody
śpiewajcie!
Wszystkie narody
śpiewajcie!
Radosnym głosem
śpiewajcie Królowi. Śpiewajcie!
Wszystkie.
Szczęść Boże!
Przed tuby!
Przejdźcie przed tuby, przynajmniej część. Bo jeszcze można żyć, można dobrze wypełnić czas, jeśli tylko... W Nowych Śpiewnikach 179, nad Jordanem w cieniu rozłożystych drzew. Zaśpiewajcie z nami.
W Nowych Śpiewnikach strona 397.
A w Nowych 399. O, ciuchcia, ciuchcia jedzie! Jedzie pociąg z daleka, nie czeka.
Nosi swoich przyjaciół, jest Bogiem bliskim dla Izraela, swoich wybranych On sam umacnia.
I zanim zaśpiewamy refren, moi drodzy, tak, widzę tutaj, słyszę jakieś...
Tak, Panie, wierzę, modlę się.
Wracaj do domu i bądź z nami. Aha. Nie siedź w pracy godzinami. Aha. Weź mnie na ręce. Mi nie potrzeba nic więcej. Weź mnie na ręce. Wracaj.
Ty nie szuraj nogami. Tak. No.
Wąska jest ta droga, którą idę.
No pięknie się do kamery śmiejesz. Pięknie się uśmiechasz.
Wiara sprawia, że naprawdę żyję.
No
Gdy popłyną łzy, on ociera je. Choćby wszystkie wiatry wiały mi w oczy, choć przychodzi żyć na przekór światu, nawet wtedy, gdy odejdę daleko. Jesteś wierny, czekasz na mnie. Jesteś wierny, czekasz na mnie. Jesteś wierny.
No uśmiechnij się. No kijek.
Ponad wszystko, co kocham, wybrałam Ciebie. Chcę zawsze chodzić Twoimi śladami. Chcę zaufać Bogu, jak Jeszua ufał Mu. Jak Jeszua ufał Bogu. Jak Jeszua ufał Bogu. Bez Ciebie zginę, nie nauczę się, czym Twa miłość, czym Twa miłość jest. Zostań przy mnie.
Popatrz, wszyscy do ciebie machają.
Chowaj babcia.
Babcia, tam jest babcia.
Zobacz tam.
Ba! Machaj. Tam. Machaj. Hej. No. Pa, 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 pa.
Tak. Czujecie? Machaj.
A ja się właśnie tak.